I get so caught up in the middle, thinking of drowning in those blue eyes. I'm losing sight 'cause I am falling. I'm so deep down, deep down. And it's not a lie that I die.
Dzień dobry kochani, witamy was serdecznie. Dzisiaj test, nagrywamy z telefonu pierwszy raz, nowego. Shorty już wam rzucaliśmy jakieś z tego telefonu, nawet dziwnie się patrzę, słuchajcie, bo nie mam podglądu. I nawet nie wiem, gdzie mam patrzeć. W każdym razie, słuchajcie, jesteśmy w sklepie, w ogrodniczym i szukamy do tych niedośpianów, które widzieliście na shorcie, ja wam gdzieś podlinkuję tego shorta. Szukamy jakiejś fajnej osłony. A może taka? Tu się zmieszczą?
Nie, chyba nie. Nie wejdą tu dwie doniczki.
Szukamy jakiejś fajnej, słuchajcie, osłonki, żeby fajną zrobić kompozycję na wyspie kuchennej, żeby sobie stały te niedośpiane.
A powiedz mi, a to nie mogło być w kształcie koszyka?
Ja wiesz co, nie wiem, czy ja chcę, żeby mi tam ta rączka tak O!
Tu na styk by może je wlazło.
Tylko że ten kolor taki. Ten kolor, nie?
Nie jest może.
A biały, że nie byłoby białego? Takiego podobnego? Bez tych, bez uszka, bez rączki?
Wszędzie są rączki.
Wszędzie rączki są właśnie, słuchajcie. Albo biały, albo całkiem taki ten kolor wikliny. A może jeszcze zobaczymy? To jest też fajne nawet, ale też malutkie.
To ma te nasze te fiołki, tak mamy?
O, też może być, ale one są w osłonkach, to bez sensu.
Znaczy, to tamto jest tańsze niż to.
Co?
To jest tyle samo prawie kosztuje to to.
Ten mały, co ten duży?
No, 25, 39.
25? <laughs> No to gdzie takie samo?
No to już niewielka różnica.
Nie no, adekwatne. <laughs> Idziemy jeszcze tutaj na te plastikowe, może coś plastikowego. Zobaczymy. A tu rezi słońce. <laughs>
No.
Takie coś szukamy, wiecie co, właśnie w takim kształcie, a bardziej owalnym. Dlatego, że chcę je wstawić w dwóch doniczkach.
Tam są czarne jeszcze.
W dwóch tych doniczkach chcę to wstawić po prostu do osłonki. Ale myślisz, że tutaj się zmieszczą, tak?
Ja myślę, że tak właśnie i nie będzie przerwy, już nie będziesz musiał niczym uzupełniać.
No, bo ja jeszcze tak myślałem właśnie, że jakby było coś większego. Jezu, nie wiem jak mam trzymać ten telefon. Jakby było coś większego, to... O, tutaj są takie brzydkie.
Tu masz jajkowate.
No ale to na cmentarz, na grupę, nie? <laughs> Gdzie takie brzydkie?
Ale to nic nie ma, nie?
No przecież to są rzeczy na cmentarz, autentycznie. A ja tak tylko powiedziałem, ale naprawdę są. To jakie ty masz kolory dziwne w tej kamerze?
Czemu? Jak dziwne?
Ja nie wiem, jakieś takie rude masz całkiem ten. Jak on podbija kolory dziwnie, ten telefon.
To tutaj chodź dalej, ja
Aha, tutaj. Ja już się gubię. Ja kocham to miejsce, słuchajcie. <laughs> Ja to się czuję jak ryba w wodzie. Aha, takie imitujące ceramikę. Nie ceramikę, tylko ten. No taka wielka. No mogłoby być coś takiego, tylko nie taka wielka.
Też duże.
Nie, za duża, za duża, za duża. I kolor też mi się nie podoba taki. Oj, wymagający jestem. Już tyle zobaczyliśmy. O, ale takie coś? Takie coś z nóżkami? Nie, chyba za dużo miejsca by zajmowała na blacie.
No właśnie o to chodzi.
Za dużo miejsca by zajmowała. Idziemy jeszcze. To już jest wszystko? Nie ma już więcej?
Jeszcze po drugiej stronie.
Jeszcze są te takie, ale... No tak średnio tam na wyspę takie coś.
No i okrągłe, bardziej podłużne, nie?
No, ja chciałem takie właśnie bardziej podłużne. Jednak. A to jest na zewnątrz chyba, co? Zewnętrzne. I za dużo też, nie?
Powiem ci, ale takie w sumie...
Chyba że jeszcze by coś wstawić do nich.
Nie jest brzydka, fajna i na nóżkę. O, jak jeszcze cena jej odpowiada.
Cena dobra, co?
No.
To go najbardziej przekonało.
To mnie super. Jest rewelacyjne.
Zabierzemy taką? Taki, bo to jest jakiś materiał, co?
No.
Ciekawe.
Zamszowe.
A może właśnie taką... Może właśnie takie coś?
Nie, no przecież to nie ma tego.
Ale zobaczcie, jakie to jest piękne. O Jezu, do ogródka. No cudna to jest.
Do fontanny, jak sobie kiedyś zrobimy.
Tak, bo my właśnie marzy nam się fontanna, słuchajcie. Jakie to jest śliczne.
Jest takie, wiesz, jakieś pompki się zrobi i będzie.
No, piękna, piękna rzecz. A tu są duże takie, zobacz.
Mhm.
Nie zauważyłem ich. Przepiękne. Przepiękne rzeczy, słuchajcie. Ale ładny też, piękny wazonik. Zaraz potłukę i będę miał piękny wazonik, będę musiał go kupić. A nawet go nie będę... No i klej. <laughs> Aha, tu są jeszcze takie. Wszystko duże. Duże, duże. To też mogłoby ewentualnie... Zobacz, jaka cena tego jest.
Oj, ciężko. O, też odpowiada.
29?
Nie wiem, ale to jest...
Tylko że tu jeszcze podstawek potrzebujemy, nie?
Halo. Echo.
Ty, mogłaby być taka, powiem ci. Czy za duża? Nie, dobra by była, fajna.
Nie, nie wejdzie ci tu. Doniczki ci nie wejdą.
Aha, bo za niska. Tak?
No.
Te kolory jakie piękne, zobaczcie. Ale ten telefon pięknie oddaje kolory, powiem ci. Naprawdę. Trochę inna historia niż nasza GoPro.
Dobra, kochani, nie będę was tutaj tego, tylko zobaczymy jeszcze. Znaczy zobaczymy, no bierzemy tą chyba, nie?
Mhm.
Bierzemy tą i najwyżej coś jeszcze dokupimy, żeby było coś małego, nie?
No zobaczymy, no.
Dobra, to widzimy się za chwilę. I ja zaraz tutaj narobię. Zobaczcie, w jakim jesteśmy dżunglowym zakątku. Moim ulubionym. A tu palmy jakie fajne. Mieliśmy kiedyś areki. To jest areka, nie? Albo Hamedora, albo areka.
One były wytrzymałe w miarę.
One nam wytrzymały, słuchajcie, ale do przeprowadzki.
Bardzo.
Jak się przeprowadzaliśmy z poprzedniego naszego miejsca. O, squamiferum, jaki ładny. Jaka cena?
150.
Ale, znaczy ładny, poniszczony strasznie. Jezu, pourywane liście. 150 zł?
Mhm.
Nie, to drogo. To drogo. Co tu mamy piękne rzeczy. Uuu, Cebu Blue. Chyba. Beniaminki. One nie lubią w ogóle przestawiania ani nic takiego i zaraz gubią wszystkie liście.
Dlatego tu stoi cały czas.
<laughs> No tak. Nie lubią przestawiania, one zaraz gubią wszystkie liście, jak się je przestawi. Dobra. Nic nie ma, idziemy jeszcze poszukać czegoś malutkiego. A zobaczcie tu, jakie piękne. Jezu, jak królewsko. Cudo. <laughs> Zobaczcie, co nas urzekło. Takie żabki, to jest taka kolekcja żabek różnych. Ale tu, na tym leżaczku, zobacz, jakie piękne. <laughs>
Do fontanny by pasowało, nie?
No. <laughs> Piękne są. A tu z walizką pancia żabcia. <laughs> Piękne rzeczy. I te krasnalki też fajne. Ale żaby wygrywają Mistrzostwo Świata. <laughs> Daniel na rowerze. <laughs> Ojejku. Oto ja, jak odpoczywam po kozach. Taki gruby. <laughs> No my już, kochani, w domu. Jeszcze po drodze zajechaliśmy po gałęzie. Dla dziewczyn od razu. Dla dziewczyn i chłopaków. <coughs> Troszkę znaleźliśmy akacji, znaczy trochę akacji i troszkę znaleźliśmy brzuski. Tylko że najpierw musimy wziąć tak, dla dziewczyn dać, rzucić, a potem dla chłopaków, bo one nam przecież nie dadzą przejść. To jest już tradycja. Tylko żeby trochę pomieszać, nie?
No mam tutaj i tutaj, otwórz.
Przecież brzozy wtedy nie została tam, czy została brzoza?
Jest, jest.
Odejdźcie, dziewczyny. Odejdźcie. Odejdźcie, ała. Ała. Dostałem w oko. Gałęzią. To rozrzucaj tak. Dostałem, słuchajcie, w oko. Gałęzią. Bo ty nic nie patrzysz, idziesz. Gałęzie mi do oka. Nie, juniorek. Juniorek nie.
Dobre gałązeczki. Dzisiaj zamiast nawłoci macie.
Zobaczymy, może im jeszcze dołożymy.
Och Boże, jak nas wołają! Tak wołają! No damy, damy gałązeczki koziołkom.
A ona nie miała dostać do tego paśnika?
No miały dostać.
To co mam zrobić tu?
No to jedziemy tam, no co mam ci powiedzieć.
No ale ty nie wiem.
Tylko najpierw Leonowi i Bamblowi. Bo zrobiliśmy już im paśniczki, zaraz zobaczycie. Jeden jest na siano, a drugi właśnie jest myślą na gałęzie. <clears throat> A wczoraj Bąbel nie zjadł, wczoraj mu klona przynieśliśmy. Im przynieśliśmy, to Bąbel nawet nie zjadł do końca tego klonu. Ciekawe, czy dzisiaj zje akację.
Trzy? No to potem.
Na razie jedzą. No zaraz skarbeczki wydostaniecie do paśniczka. Wiecie dlaczego do paśniczka gałęzie? Dlatego, że zsikały się ostatnio na nawłoć, jakim przyniosłem. To wiecie, jadły, jadły, a potem nagle któryś podszedł i się zsikał na to, jak leżało na ziemi, więc no to już było nie do dotknięcia, wiadomo jak się zsikał. Więc teraz musimy im dawać, żeby nie marnować, to musimy im po prostu dawać do paśniczka gałązki. Żeby fajnie zjadły, a nie wiecie, zasikały i zostawiły. <clears throat> Basia, masz tam swoje. Uciekaj już, ty dostałyście dużo. Chłopczyki. I wy to jeszcze możecie iść do lasu, a chłopcy już nie pójdą do lasu na razie.
No.
Na pewno nie razem.
Basia, nie myśl nawet o tym.
O, widzicie? Paśniczki tam są. To co, nie będziesz brał z taczką, będziesz wjeżdżał jak? Nie wjedziesz, ja nie otworzę. No tutaj spadło, spadło. Weźmiemy, żeby prąd nie kopnął. Chodźcie. Dobre gałązki. Basia, idź, ty nie możesz już tutaj stać, bo ty masz tam gałęzie. Za chwilę już nie będziesz miała. Obrażona.
Basia wie, że zostanie w lesie, będziemy naciągać je.
Zobaczcie, kochani, jak to wygląda. Trochę jest za wysoka z kolei ta osłonka, ale generalnie jeśli chodzi o wielkość, to idealna.
A gdzie masz keramzyt, to mogę przynieść.
Ale będziemy... Ja mam na dworze i tak muszę przesadzać, no to i tak muszę tam iść. Tylko tutaj będę musiał, widzicie, jest trochę za głęboka, więc żeby one były gdzieś tak, to będę musiał po prostu wsypać troszeczkę keramzytu na dno. Taki mam. Ale fajna nawet, ładna jest.
Mhm.
Tak wygląda jak jakiś to materiał, mówię, nie?
Tak, tak. No to takie...
Bo to jest materiałem jakimś zrobione chyba, co?
Wiesz, no bo to nie jest plastik, no.
Już nie wiem, miałem rozwaloną głowę już. No i chciałem...
Tak, bo ja sobie... Mhm.
No i chciałem, żeby ona tutaj, słuchajcie, stała właśnie na wyspie. Tak o, może tak o, albo inaczej, nie wiem. Tak, albo w inny sposób. Bo tutaj tak... Może tak? A może tutaj?
Nie.
Mieści się?
Może zamiast tych fiołeczki zmienimy.
Nie wiem, w ogóle chyba w ten sposób lepiej to wygląda, co?
Tak. Mhm. Tak, tutaj wyglądają fiołeczki.
No, fajnie.
Będzie git.
No, może tak być. <laughs> Już kompozycja wymyślona, ale one są piękne. Tfu, tfu, tfu.
Te fiołeczki tutaj długo już są, nie? Z nami.
Tak, te fiołki to już mają 3 lata. Około 3 lat chyba. No, może 2.
Kochani, kochani, działamy z podestem do dojenia dla kóz, bo równoznaczne z tym, że oddzieliliśmy już koziołki, jest to, że musimy już <laughs> że musimy już dzielić kozy, że musimy już doić kozy. To już wam nawet mówiłem w poprzednim vlogu. No i teraz tak, żeby nie popełnić żadnego błędu, znaczy i tak pewnie popełnimy.
No bo nie wiemy jeszcze, jaką wysokość musimy zrobić.
Tak, bo nie wiemy dokładnie, jaką musimy zrobić wysokość. Ja sobie tutaj przyniosłem ryczkę i siadałem mniej więcej, żeby mieć w miarę wygodnie do tego dojenia na siedząco.
Żeby kolana się schowały pod spód.
Tak, żeby kolana się schowały pod spód, aczkolwiek jak się schowają kolana pod spód mi, to niestety z drugiej z kolei muszę tak dosyć mocno będę musiał podnosić rękę, co też nie jest jakąś super wygodne i tak będziemy najwyżej, słuchajcie, zmieniać tą wysokość jeszcze.
Wyżej albo niżej, no.
Tak, gdyby się okazało, że jest to nie taka wysokość jak trzeba, to zawsze można ją zmienić.
Bo w tamtym roku mieliśmy trochę nad ryczką, nie? Ale to miałeś za nisko, bo nogi miałeś z boku.
Miałem za nisko i wtedy kolana, słuchajcie, musiałem w jakiś dziwny sposób sobie rozkładać. Tak, wtedy było dużo niżej w tamtym roku, no.
No tak, tylko były 4 kozy, to jeszcze szło zrobić, ale teraz już jest więcej kóz do dojenia.
No tak, tylko że nie wyobrażam sobie też podnoszenia tak wysoko rąk, no. To jest też, to tak nie idzie.
No to tak, no.
Jeszcze tym bardziej, że ja mam, no gdybym miał zdrowe te ręce, no to okej, ale ja mam jeszcze, słuchajcie, problem, jak pewnie część z was wie, ze stawami. Więc takie trzymanie przez, wiecie, doić 6 kus i trzymać cały czas ręce do góry, to jest, to ja tego nie dam rady zrobić, no. Więc trzeba będzie to tak jakoś wyregulować tą wysokość, żeby było dobrze. I na kolana, i na te ręce, żeby nie podnosić ich aż tak wysoko do góry. No i tutaj wiaderko mamy przygotowane na no do karmienia przy dojeniu, tylko początkowo mieliśmy taki plan, żeby zrobić te deski, takie jakby dyby, tak, żeby wiecie, zamykać kozę jakoś tak. Ale ostatecznie chyba no na razie przynajmniej zostanie tak, jak było do tej pory, jak mieliśmy, że po prostu tutaj będzie przywiązana koza na krótko dość, ale tak, żeby mogła swobodnie jeść i tak będzie chyba na razie.
Smycz.
No zobaczymy.
No dzisiaj będzie pierwsze dojenie, zobaczymy jak wyjdzie.
Tak, jak to będzie wyglądało, no. Także lecimy z tym koksem.
No i mamy wstępnie zrobione. Tu jeszcze musi przyjść... Co będą tutaj? Przyjdzie płyta, czy tylko deska jeszcze? Trzeba to zakryć. No to brzydko.
To przyjdzie to płyta, nie?
No to po co tą półkę przykręcaliśmy?
No to odkręcimy, no.
Mogliśmy zrobić tą płytę od razu w sumie.
No.
W sumie to ja nie pomyślałem o tym.
Ja też nie.
A mamy płyty, tym bardziej, że mamy. <laughs> Nie to, że nie mamy.
Tak, ale chcieliśmy szybko podest zrobić, żeby dzisiaj kozy doić już, nie?
No dobra. W każdym razie mamy tutaj zamontowane, tak jak wcześniej, smycz do zaczepienia. Aha, jeszcze nie wszystko. Jeszcze tutaj muszą być te.
Barierka.
Barierka. Koniecznie musi być barierka, bo to jest na tyle wysokie, że absolutnie nie pozwolę na to, że jak kozi się noga obsunie i jest, albo się powiesi, albo wiecie, no nogę sobie złamie.
No to już robimy.
Nie, nie, musi być, koniecznie. Tylko nie do końca wiem, jak to rozwiązać teraz, żeby to było
To musimy wysokość tego musimy.
nie wysoko jakoś. Nie, nie wiesz, nie za wysoko.
Nie, ona musi ciałem swoim dotykać to.
O, może coś takiego, albo niżej nawet trochę.
Nie, bo nogi ma dotąd gdzieś, tutaj ma te strzyki, to
No to taka wysokość, to dobrze, to tak jak chyba zrobiłeś, mi się wydaje.
ona musi swoim ciałem właśnie ten.
No. I to nie musi być do końca. Nie musi być, gdzieś tak dotąd, no co trzymasz rękę dokładnie.
No nie, no tylko kawałek. Mhm. Mhm.
No.
I tak zrobimy.
Tak, bo to jest kwestia bardzo ważna, żeby było bezpiecznie, żeby one też, mówię, nie... No wiecie, nie, kto są pierwiastki i nie daj Boże, ona będzie jakoś tupała tymi nogami, świrowała, no bo ma do tego prawo jako pierwiastka.
Tak.
Obsunie jej się noga i żeby się nie stała jakaś tragedia, nieszczęście. A co, do góry też przymocujemy?
No trzeba przymocować.
Żeby było stabilnie, no.
Kurde, akurat lampa jest, nie?
No. No dobra, to tniemy i jedziemy. <laughs> No i kochani, plany planami, życie życie. Jednak będziemy to robić jutro dopiero, tą barierkę. Dzisiaj tak jest sobota i dzisiaj, jutro Daniel będzie ze mną przy dojeniu. Dlatego, że jakby się okazało jeszcze dzisiaj wieczorem, że ta wysokość jest zła, no to wiecie, jak my już zrobimy tą barierkę przymocowaną do sufitu, no to już jesteśmy w dupie, za przeproszeniem, bo trzeba będzie wszystko na nowo, trzeba będzie znowu, wiecie.
Tutaj. No, a nie mamy łaty dłuższej już. To jest ostatnia łata długa.
Tak, a już... Tak, dokładnie, już nie mamy nawet łaty. A jeśli trzeba będzie, to trzeba będzie obniżyć na pewno, a nie podnieść, więc już nic nie zrobimy potem.
No. Czyli...
Więc to zrobimy po prostu dzisiaj. Dzisiaj Daniel mi będzie je asekurował, trzymał te kozy, żeby generalnie się nie pośliznęły ani nic, nie, żeby ta noga im nie spadła stąd. A po prostu jutro, jak już będę miał pewność, wydaję sobie, wiecie, dzisiaj tą kozę wieczorem, wydaję sobie te kozy jutro rano i jutro już będę mógł powiedzieć, czy, wiecie, po tych dwóch dojeniach, czy ta wysokość jest dobra i wtedy dopiero będzie można zrobić to tak, jak należy.
I będziemy wiedzieć. Tak jest.
Żeby już nie robić tego o 50 razy.
Dokładnie.
No. Także <laughs> na teraz jest stan jaki jest. Nie do końca wszystko jest skończone tak, jak miało być, no ale...
Ole, oświetlenie jest, stanowisko jest.
Tak, ale zrobiliśmy lampę, zrobiliśmy stanowisko, zrobiliśmy już to. Zrobiliśmy półeczkę na moje najpotrzebniejsze rzeczy do testowania na zapalenie, płyn, flagamina na kaszelek.
No.
Tak to wygląda. Bardzo dziwnie mi się, słuchajcie, nagrywa tym telefonem. Nie wiem, nie trafię. Dajcie w ogóle znać, kochani, czy wam się podoba ten vlog. Ja też będę widział dopiero, jak już go zmontuję, tak naprawdę. Ale z tego, co tak patrzyłem już na te materiały w telefonie, to nie jestem do końca zadowolony. A telefon kupiliśmy specjalnie taki, który ma mega super opinię, jeśli chodzi o parametry, jeśli chodzi o nagrywanie. Więc no na razie jestem tak średnio zadowolony, zobaczymy. Wy też piszcie swoją opinię. Co sądzicie o jakości vloga. Nefcia grubasek, Antałek, chodź. Tu, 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 tu. No idź na wada.
Się najadła dziś?
Ona już nawet nie umie podskoczyć.
Więc... Ale grubas.
Arizona, a ty gdzie chcesz iść?
Chodź.
Do lady?
Chodź, chodź.
Chodź, kochanie. Dawaj, Arizonka, dawaj, dawaj, dawaj.
Ty też gruba jest.
No teraz były w lesie na jagodach. <laughs> W lesie na jagodach byłyśmy. I do tego grubiutkie są, dobra. Światełko na razie jeszcze gasimy. A, jeszcze chłopaki.
Tamtędy, nie?
No, ja je tam wpuszczę. Chodźcie, chłopcy. Chłopczyki. Chłopczyki. Chodźcie, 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 chodźcie. Tu, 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 tu. Pięknie. Zobaczcie, jak one już wiedzą. A dopiero pierwszą noc tam były jedną.
Dzisiaj jest druga, nie?
Tak, dzisiaj będzie druga noc. I zobaczcie, jak bez problemu. To stare kozy tak nie wchodzą bezproblemowo, jak chłopczyki malutkie. Mądre, kochane pańcia. Mądre chłopczynki. No, dobra. Lecimy i za chwilę. No, damy im godzinkę odpocząć. Zawsze dajemy im tak, słuchajcie, z godzinkę odpocząć, żeby potem zjadły. Chociaż z wysłotek już na razie i tak zrezygnowaliśmy, bo kompletnie nie chciały ich jeść, nie miały ochoty na wysłodki.
No.
I teraz obecnie na kolację dajemy im otręby. Otręby takie zwilżone wodą. Nie taką papkę, wiecie, że to się aż leje. Nie takie aż jak... <laughs> Jak on tutaj skacze. Nie takie aż jak wysłodki, ale takie, wiecie, otręby zwilżone wodą, żeby nie kasłały, żeby tam nic się nie tego.
No, nie pyliło. No, dobra. Lecimy. Odpoczywajcie, dzieciaczki. I z wami też się widzimy za chwilę. Znaczy potem. Słuchajcie, ja tutaj co przechodzę? Właśnie się pytam Daniela.
Ale to jest ta.
Właśnie się Nie, nie ten, nie anginki zapach, nie cytrynowy. Pytam się właśnie Daniela, czy też czuję ten zapach, bo ja co tutaj nie przychodzę, to ja normalnie czuję jakiś zapach. Czyżby te kwiaty pachniały?
Nie.
Ten nie, bo ten wąchałem, ale tego nie wąchałem. Może ten pachnie. Może to też ma znaczenie od jakiego gatunku. Odmiany jakiejś sensie. Normalnie coś mi tutaj cały czas pachnie. Zobaczcie, jaki piękny już. I co jest najlepsze, ja tutaj widziałem, że tutaj idzie dwa idą tutaj, słuchaj. Oprócz tego dużego jeszcze idą dwa pąki. Jeden, drugi.
To dobrze, mam też idzie.
To i tutaj drugi idzie też.
Chyba coś. No i tu idą. Tu, tu.
Tutaj idzie jednak pączek. Ja myślałem, że to, no bo jest i liść, i pączek chyba kwiatowy będzie, tak? Tak. Bo myślałem, że tylko liść. Nie widziałem tego pączka kwiatowego. A tutaj tylko jeden jest kwiat. No, tylko jeden. A myślałem, że też tutaj widziałem. To mi się coś...
Nie dotknąłem.
Tak, bo ta anginka jak się ją dotknie, to wiecie, no nie, jak ona pachnie pięknie. Zobaczcie, kochani, to jest to, o czym wam mówiłem. Że zazdroszczę im tych zachodów. <laughs> A gałązki w ogóle zjedzone? No tak nie do końca znowu.
No, troszkę.
Ale on?
Tak samo. Troszkę za dużo.
Mhm.
Co, Leonek?
Bombik. Dobra, kochani, my tym pięknym akcentem zachodzącego słońca będziemy się już z wami żegnać. Zapraszamy was na kolejnego vloga. Planujemy dla was w ogóle coś fajnego, ale to dowiecie się tak jutro, bo my mamy dzisiaj sobotę, jutro jest niedziela i planujemy takiego innego vloga, ale to nie wiem, czy będę mówił.
Jutro.
Znaczy będzie, chcemy zrobić coś śmiesznego, coś innego na kanale, więc może się wszyscy razem pośmiejemy fajnie.
Shorta może zrobimy. Na pewno się pośmiejemy.
Tak, także zapraszamy was na kolejnego już vloga, <laughs> a tego już kończymy. Dziękujemy, że jesteście, dzięki, że oglądacie. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.
Pa.